Dzień dobry, nazywam się Damian Radowicz. Dzisiaj pokażę materiał, który myślę, że może być kluczowy, jeśli chodzi o wykorzystanie przyspieszenia w meczu. Yy, jakby swoją wiedzę opieram na swoim doświadczeniu piłkarskim, także metodologii E X O S, przygotowania motorycznych ponad dwudziestu pięciu szkoleń, stażach w Pogoni Szczecin czy Atletico Madryt, a także analizie bardzo szczegółowej ostatnich mistrzostw Europy na podstawie zawodników topowych. I teraz tak, jakby z tego materiału dowiesz się przede wszystkim tego, jak istotne i jak pomocne może być przyspieszenie po podaniu, albo nawet czasami przyspieszenie przed podaniem. To jest Pasalić, który już przy podaniu wewnętrzną częścią stopy zaczął przyspieszać. Właściwie to delikatnie przed podaniem stawia prawą nogę po podaniu, czyli ta noga idzie lekko do przodu i lewą nogą już, już rozpędza się i rozpoczyna przyspieszenie. Tutaj pomocny do tego materiał wideo.
To widzimy bardzo ważny element tej akcji, czyli kładzie lewą nogę już w biegu, już skacze, obydwie nogi są w powietrzu, prawą nogą podaje mocno na wykroku, ta prawa noga kładzie, kładzie ją na ziemi i lewa noga już napędza ruch. I to są te kluczowe elementy, w których on jest rozpędzony, napędza akcję, nie przyjmuje w miejscu, nie przyspiesza po podaniu.
Pierwsze ćwiczenie, ustawiamy piłkę około pięć metrów przed nami, przygotowujemy się do podania wewnętrzną częścią stopy, imitujemy to podanie, pamiętając o tym, że po podaniu noga idzie za, e, za podaniem, już będąc pierwszym krokiem do przyspieszenia. I wykonujemy to w ten sposób. Drugie ćwiczenie, już wykonujemy podanie, ustawiamy kolegę około pięć metrów przed nami, e, pamiętając o tym ruchu nogi za podaniem.
I na koniec plan działania. Plan działania, który dla mnie jest bardzo prosty. Tak naprawdę potrzebujesz piłkę, potrzebujesz wyjść na trening, trenować, słuchać mądrych i czekać cierpliwie na to, jak przyjdą fajerwerki, czyli, czyli sukces. Proponuję też, proponuję też korzystać z pomocy mm, trenerów, podpytywać, yy, czy to jest niezłe, kiedy można taki trening wykonać. Jeśli macie taką możliwość, to korzystać z opinii specjalistów. Czasem jedna mm, wskazówka, czasem jedna, jeden poprawiony ruch yy, techniki poruszania czy techniki wykonania danego powtórzenia yy, no oszczędza, oszczędza dużą robotę. My samemu możemy przez rok wykonywać coś źle i będziemy cały czas w tym samym punkcie, a, a czasem wyjdziemy na dwa, trzy treningi e, z trenerem, który nam podpowie i, I jest postęp, także to jest coś, w czym ja widzę jakby mega potencjał, mega mm, możliwości do rozwoju i wierzę, że ten film pomógł. Jeśli tak, no to się nie znam za bardzo na tych nowych technologiach, ale chyba trzeba łapkę w górę zaznaczyć i, i ewentualnie komentarz, co, yy, co Tobie się podobało w tym filmie, ewentualnie jakie treści następne chciałbyś stworzyć, to wtedy ten cykl będziemy kontynuować. Mam nadzieję, że jakąś wartość, yy, jakąś wartość yy, pozostawimy. Dziękuję za uwagę.